Ferie.
Piotrek, no i po wszystkim, po tym szaleństwie, jakie są twoje wnioski po tych trzech dniach w Zakopanem?
Zapraszamy serdecznie, jak zawsze jest gorąco i także bardzo wielu biało-czerwonych kibiców przyjeżdża do Predazzo dopingować polskiej reprezentacji.
Eee, <laughs> eee, znaczy wnioski raczej, raczej podsumowuję dzień za dniem, e, także, także dzisiaj, dzisiaj było w porządku, tak jak, tak w miarę normalnie.
Predazzo naprawdę jest pięknie, będziemy, będziemy tam czekać na Was. Piękne trasy narciarskie, między innymi pięć kilometrów Alpe Lusia, cudownie można pojeździć na nartach, na desce. Wspaniałe warunki, a więc zachęcamy, przyjedźcie do Predazzo, a dzisiaj to już jest niestety koniec.
A jakie miałeś po wczoraj nastawienie, z jakim celem tutaj przyjechałeś dzisiaj w niedzielę rano?
My czekamy na Was pod hotelem Hermy za część sportową.
Wczoraj, wczoraj popełniłem taki jeden prosty błąd, e, który dawno mi się nie zdarzył, ale, ale dziś go już nie popełniłem,
Dziękujemy serdecznie jak zawsze za wspaniały komentarz. Rafał Gucia, wielkie brawa, wielka trąba dla Rafała, naprawdę klasa światowa, jak mówią komentatorzy telewizyjni.
No i dziękujemy oczywiście Doris, Doris Lembitz, wspaniały głos, wybrzmiewał tutaj nam pięknie przez te
także pracuję nad nim, żeby już e, go wyeliminować całkiem, e, ale wiadomo, czasem, czasem się popełnia takie błędy.
To jest aspekt techniczny, czy, czy w głowie coś?
dwa dni, także Dorotko również Ci bardzo dziękujemy.
Nie techniczny. <laughs>
Pytam, ponieważ Adam Małysz wczoraj powiedział po pierwszej serii, że kurczę, Piotrek znowu zestresowany na tej skoczni w Polsce. Faktycznie ta, ta oprawa tutaj jakoś inaczej wpływa na ciebie?
Akurat się mylił, bo to nie było, nie było to. Znaczy jest dużo, dużo tak naprawdę różnych, e, różnych e, prostych błędów można
D J Ucho, tak, D J Ucho to jest legenda. Legenda.
Szanowni Państwo, ona płacze, Rafał płacze, Miodzio płacze, Piotrek się śmieje, a my się żegnamy z wielką
popełnić. Wczoraj popełniłem po prostu taki, że po próbnej, po
Jeszcze
Zofią.
próbnej tak by przestałem e, cokolwiek robić, tylko skakałem, znaczy próbowałem, trochę można powiedzieć zapewny byłem e, i, i po prostu zabrakło mi pracy od początku do końca, koncentracji.
Maciej Adamczyk, nasz menadżer, jakbyście Państwo chcieli, e, prawda, zaprosić kogoś do poprowadzenia swojej imprezy firmowej, prawda, domowej, domóweczki też, z przyjemnością.
Mamy około dwudziestu osób jest już w Akademii, to są kolejni członkowie naszej Akademii.
E, tak by, tak by wczoraj po próbnej dla mnie zawody się skończyły, a jeszcze się nie zaczęły i to jest, e, to był taki właśnie tego typu błąd, e, który, tak jak mówiłem, już dawno, dawno już takiego nie miałem, także, także dobrze było sobie przypomnieć i, i walczyć, pracować dalej e, i go już tak
Zapraszamy na nasz profil. Oczywiście jest z nami również pan Mączka. Pan Mączka, menadżer wielu artystów i obiecał nam, obiecał nam, że zagramy w tym roku na Sylwestra w Zakopanem razem z gwiazdami, a więc na pewno będzie się działo.
Romek Mączka,
naprawdę nie popełniać więcej.
Po zawodach w Wiśle miesiąc temu powiedziałeś, że tak się poczułeś, jakbyś już wygrał jeszcze przed rozpoczęciem zawodów.
poważna postać, ale tam za płotem wołają, wołają, a to Rafał Chmiela z całą ekipą, czyli oficjalny fan klub Kamila Stocha.
Tutaj e, tak skromniej podszedłeś do tej rywalizacji bez takiej pewności siebie?
Pięknie chłopaki, super jak zawsze, z całymi rodzinami, przyjechali z Proszowic, super.
No to właśnie wczoraj był po, podobnie, ale, ale trochę troszkę inaczej, bo, bo w Wiśle jednak
Dziękujemy za obecność.
Dziękujemy Proszowice, dziękujemy kibicom, bez was nie ma tej magii, a dziękuję wam jak zawsze
dużo pracowałem i w zasadzie myślałem, że to tak by wystarczy na to, że, żeby wygrać, a tutaj było tak, że po prostu e, tak trochę po, po tej, po tej próbnej już nie do końca, mm, nie do końca miałem pomysł na to, żeby skoczyć lepiej, tylko, tylko po
Dariusz, D J Ucho Ślęzak i Michał Majki Sieczko, Crowd Supporters.
Dziękujemy, cześć, pomagajcie nam zawsze.
prostu myślałem, że to samo wystarczy, a u mnie, u mnie nie ma takiej granicy, u mnie musi być cały czas, e, cały czas do przodu, bo u, u mnie bardzo, bardzo szybko e, tak naprawdę wszystko siada i E, muszę cały czas e, pracować nad tym e, ze skoku na skok, żeby, e, żeby być na najwyższym poziomie.
Miłość, spokój, muzyka.
Mówisz, że musisz cały czas do przodu iść, no, no, na tymczasem trener zarządza krótki urlop. Teraz macie przerwę nareszcie.
A nie wiem, bo w tym momencie tak trochę myślami jestem bardziej przy kolacji, albo bardziej obiedzie, bo nie udało mi się jeszcze zjeść. E, taka akurat pora skakania była, że gdzieś tam, gdzieś tam mi u, u, uciekła jedna, jedna e, pora obiadowa i, i właśnie moje myśli głównie skupiają się teraz na tym, żeby, żeby coś zjeść, ale jeszcze nie myślę co. Na razie tak, e, na razie myślę, żeby coś zjeść.
Piotrek, smacznego!
O, dziękuję, dziękuję bardzo.